Zaczynamy głosowanie. Bardzo proszę, według listy radny Andrzejuk Tomasz. Radny Jaszczuk Łukasz. Radny Łazowski Tadeusz. Radny Pietrosiuk Romuald. Radny Skulimowski Janusz.
No, od razu tak. Y, tak. I co? Nie, tak. Wstrzymuję się. Dobrze? Kandydat na starostę bialskiego Tadeusz Łazowski otrzymał głosów za dziewiętnaście, przeciwko jeden, wstrzymujących się dwa, głosów nieważnych jeden. Komisja skrutacyjna stwierdza, że zgodnie z artykułem dwadzieścia siedem ustęp jeden i dwa ustawy z dnia piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie powiatowym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja pięćset dziewięćdziesiąt pięć ze zmianami, w głosowaniu tajnym pan Tadeusz Łazowski został wybrany na starostę bialskiego.
Gratulujemy, panie starosto, w imieniu własnym, wszystkich dyrektorów wydziałów, jednostek, wszystkich pracowników starostwa i podległych mu jednostek.
Bardzo
Mamy nadzieję, że wspólnie podołamy jeszcze wielu sprawom.
Bardzo dziękuję. No, <laughs> spodziewałem się, miałem nadzieję. Także, no ale dobry wynik. To dla mnie jest duże też wyzwanie, bo dziewiętnaście głosów za, jeden przeciw, dwa się wstrzymało, jeden nieważny, czyli jakby takie duże zaufanie. I to jest też jakby docenienie dotychczasowej pracy, ale są też pewne wyzwania przed nami, jeżeli chodzi o kontynuację tego działania. Nie są proste te środki unijne, na które głównie liczymy, bo to jest dla nas szalenie ważne, ale też i te społeczne obszary, jak edukacja, służba zdrowia, pomoc społeczna, one wymagają też sporych nakładów, a w niektórych sytuacjach, jak szczególnie jeżeli chodzi o nasze szkoły, siedem szkół i one wszystkie funkcjonują, nic nie zamykaliśmy, a liczba młodzieży zmniejszyła nam się o połowę. I to jest pytanie, czy znajdziemy rozwiązanie z naszymi samorządami, aby dalej one funkcjonowały, bo to absolutnie nie wchodzi w rachubę likwidacja szkoły średniej, ponieważ to jest Nie tylko edukacja, ale to jest kulturotwórcza jedno, i, i placówka. Natomiast jeżeli nie, no to jest pytanie, że będzie więcej pieniędzy trzeba na utrzymanie, więc znowu z kolei mniej na drogi czy na inne inwestycje. To, to, to jest zadanie do jakiegoś znalezienia środka. I tu pewne, pewne modelowe rozwiązania są, powiedzmy, na przykładzie Komarówki, kiedy to gmina przejęła, tworząc zespół szkół z gimnazjum. No i też takie propozycje rozwiązań będziemy przedkładać dla samorządów Terespola, miasta, gminy czy Wisznic w perspektywie, o ile ta demografia się nie poprawi. Natomiast y, bardzo łatwo się podejmuje takie decyzje i rozwiązuje się, a później odbudować jest bardzo trudno, więc to też musi być wyważone, przeanalizowane. Bardzo duże projekty, jak na nasze możliwości, jeżeli chodzi o poprawę dróg, i tutaj chcielibyśmy to skierować na drogi w kierunku Janowa Podlaskiego, jak również Czosnówka, Piszcza Skodeń oraz Tuczna Sławatycze. To takie trzy duże projekty drogowe, gdzie już zostały złożone stosowne dokumenty. Szkolnictwo zawodowe to jest około dziesięć milionów, drogownictwo jest około dwudziestu pięciu w granicach, jeszcze jest nieustalone. Na służbę zdrowia jedenaście, no i geodezja jeszcze też dziesięć. Nie wiemy, jak będzie z ochroną przeciwpożarową. Jeżeli tak by było, to też praktycznie po milionie czy po dwa do, do każdej gminy by trafiło na remont, budowę strażnic czy doposażenie w sprzęt przeciwpożarowy. To są wielkie, wielkie wyzwania też cywilizacyjne, które poprawiają standardy bezpieczeństwa naszych mieszkańców, a to jest bardzo ważne. Więc będziemy się też koncentrowali przede wszystkim na stworzenia y, takiego klimatu dla y, przedsiębiorców, sprzyjania. My oczywiście nie mamy takich instrumentów, bo to samorząd gminny czy miejski ma decyzję w tej kwestii. Natomiast u nas załatwia się masę spraw. Pozwolenie na budowę, decyzje środowiskowe i tak dalej. I tutaj ta ścieżka, że tak powiem, dostępności będzie istotna, żeby jak najbardziej służyć.
Bardzo proszę o zajmowanie miejsc. Wznawiamy obrady.
Szeroko rozumiana współpraca z samorządami jest szalenie ważna, z organizacjami pozarządowymi. Musimy tworzyć taką wspólnotę lokalną, żeby powiat był takim przyjaznym miejscem, aby ludzie czuli się bezpiecznie.
Bardzo proszę tam poprosić radnych, którzy są, są na korytarzu, bo chyba część jest poza salą.
To, to jest też i, i Straż Pożarna, i policja, i stała współpraca z sanepidem.
Bardzo proszę przewodniczącego komisji
No i ta nasza granica, która jest, jest ciągle dla nas szansą. To jest też dobre utrzymywanie kontaktów ze wschodem i zachodem.
skrutacyjnej o ogłoszenie wyniku wyborów.
To jest też, powiem, bardzo korzystne, szczególnie jeżeli chodzi o Niemcy. To wymiana młodzieży, ale również doposażenie w sprzęt strażacki. No i możliwość czerpania edukacji.
Panie Przewodniczący, Panie Starosto, Wysoka Rado.
Dziękuję bardzo.